Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wam pokażę kołpak od Daewoo Tico. Taki z wymiany. No, całkiem ładny, tylko szkoda, że porysany. Dosyć mocno. Tutaj i tutaj cały rant. O, ale z drugiej strony jest, no tutaj jedynie delikatnie. Z tyłu Daewoo 12. Kompletny oczywiście. Tutaj data produkcji 1997. Tutaj informacja inna. Tutaj to na wentyl. No. Według mnie ta wersja jest ładniejsza od tej, bo tutaj mam tą drugą, tą moją. Taki, o. No więc piszcie, która według Was jest lepsza w komentarzach. Według mnie ta, tylko szkoda, że tak mocno porysany. No. Więc do następnego odcinka. Cześć.